Takie konkursy jak ten kreują nasze otoczenie, kreują modę na to, żeby fantastycznie wykorzystywać nasze otoczenie i żeby wybierać najlepsze projekty i tym samym otwierać nowe przestrzenie dla naszych mieszkańców, ale też przestrzenie, które są funkcjonalne, które są estetyczne, które są piękne, które są zaprojektowane i wykonane z dbałością o szczegóły.
Najlepsze. To znaczy takie, które są po pierwsze funkcjonalne, takie, które są estetyczne już obecnie, takie, które są bezpieczne, które są dostępne dla każdego i o różnym stopniu sprawności, wreszcie takie, w których ludzie się po prostu czują dobrze. A tak zupełnie serio, to rzeczywiście w dwóch kategoriach mamy nagrody. Kategoria obiekt architektoniczny i kategoria przestrzeń. Co roku, bo to już jest 30. edycja, takie kategorie występują, ponieważ trudno jest rywalizować przestrzeni z obiektem, mimo że obiekty bardzo często oczywiście to otoczenie jest istotne, ale w tym konkursie akurat najistotniejsze jest to, jak ludzie czują się w przestrzeni, nowej przestrzeni, która jest dla nich kreowana. I takie kryteria tak braliśmy generalnie pod uwagę, czyli konkurs, którego rolą jest dbałość o zrównoważony rozwój, którego rolą jest tworzenie pewnego nowego standardu jakości przestrzeni, ale także przeciwdziałanie pewnej degradacji przestrzennej. To są te rzeczy, których poszukiwaliśmy w tych projektach i wydaje nam się, że one zostały odnalezione.
Jestem niezmiernie szczęśliwa, że miasto Tychy w kolejnym konkursie zdobywa nagrody za kolejną przestrzeń miejską. Przyznam szczerze, że nie spodziewaliśmy się nagrody, dlatego że werdykt jury był objęty ścisłą tajemnicą, więc tym bardziej było to dla mnie niesamowite zaskoczenie i wyróżnienie, że miasto Tychy kolejny raz zostało docenione i realizacja, która była prowadzona wyłącznie z myślą o mieszkańcach miasta Tychy, zyskała takie uznanie wśród wybitnych specjalistów. To świadczy też o tym, że to, co robimy, jest doceniane nie tylko przez mieszkańców, ale przez osoby, które profesjonalnie zajmują się przestrzenią.